Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na kanale Fballk. Jest to już kolejny odcinek z serii Pokemon Geografic. E, czyli już czwarty odcinek, a dokładniej pustynie. Pustynia nie tylko jest niemiła z powodu na pogodę, ale również z powodu no to, to co dzieje się tutaj z Pokemonami. Przejdźmy do pierwszego Pokemona, jakim jest Arcanine. Arcanine jest to lew, który zdobył moc władania ogniem. Jest to tutaj bardzo przydatne. Nie ma on naturalnych wrogów, to on jest wrogiem praktycznie każdego. Dlatego naprawdę to naturalnego wroga ma tylko jednego. Niedaleko mamy dwie małpy Simisiry. Simisiry są małpami, które również umieją władać ogniem i walczą one tutaj z, z tego co widzę, Entejem. Entej tak naprawdę nie wiadomo czym jest, ale no cóż, ewidentnie nie lubi się on z tymi małpami, tak samo jak nasz kolejny Pokémon, czyli Terrakion. Jest on połączeniem królika i byka, stąd jego bardzo długie rogi. Przechodzimy dalej, gdzie mamy prawdziwe pobojowisko. Oj, oj, tutaj naprawdę się coś złego stało. Więc tak, mamy tutaj typ Chloziona, który walczy z innymi typ Chlionozami, gdyż jest on pewnie wodzem wrogiego stada, a to są najeźdźcy. Więc użył on swej potężnej magii, by zagrzebać ich pod ziemią. Tak samo zagrzebują się pod ziemią Sandakondy. Dwa maluszki, jeden dorosły. Mówiłem o sandakondach więcej w odcinku o górach. W skrócie są one bardzo rodzicielskie, bo tego jeszcze po prostu nie mówiłem. Przejdźmy dalej. Są tutaj silne wiatry, więc musimy silnie trzymać kamerę, żeby nam nie wypadła. Okej. Więc tak. Tutaj mamy Pikachu, kolejnego Pikachu w stroju, który walczy z Solgaleo. Jest to lew.
No, jest to pustynny lew. Po prostu polują na wszystkich i na wszystko, co się generalnie rusza. No, to tyle. Dalej mamy ogromny krater. Pewnie słyszeliście taki wielki huk na początku. To właśnie przez ten meteoryt. Przez niego niedługo nad pustynią będzie ciemno i zrobi się naprawdę bardzo, bardzo zimno. Przechodzimy dalej do największej bitwy, jaka tutaj jest, a dokładniej Charizard kontra Charizard. <laughs> Tak, to te Charizardy. Dokładniej Charizardy władające bardziej fioletowym ogniem i Charizardy władające czerwonym. Tutaj Charizardy władające fioletowym ogniem najechały tych, co władają czerwonym i niestety wygrywają. A propos Charizardów, musimy przejść dalej, by tutaj zobaczyć scenę, w której Kingler, czyli wielki krab, e, który jest bardzo agresywny i przyszedł tutaj z gór, atakuje Charizardy, które chronią swoje dziecko. Więc tak, Kingler jest długowiecznym Pokemonem, może dożyć nawet stu dwudziestu lat. Jednak Charizardy muszą uważać również na Lugię. Lugia jest to latający Pokémon, jest on niebezpieczny. Jest on zagrożony wyginięciem i niektórzy nawet mówią, że jest wymarły. Jednak głównie dlatego, że nie chce im się chodzić na pustynię, na której jest sześćdziesiąt stopni. Ja. Jest on dość silnym Pokemonem i nie warto z nim zadzierać, bo może się to skończyć niezwykle źle. Okej. Musimy przejść dalej. Okej. Jak widać, tutaj meteoryty bombardują naszą, naszą pustynię. Więc Moltres. Ognisty ptak. Jest to jedyny naturalny wróg naszego ukochanego pierwszego Pokemona. Jest on najpotężniejszym Pokemonem na pustyni. I podobno pokonał nawet nawet Wszystkie inne Pokemony, jakie stawiły mu czoło. O wow, tutaj naprawdę że potężny meteoryt, więc szybko stąd uciekamy. Okej, więc jak widzieliście, to udało nam się uciec i... O rany, to naprawdę był potężny meteoryt, udało nam się uciec. Więc to by było na tyle z tego odcinka i cześć!